Jest kilka prostych fotograficznych trików, dzięki którym twoje selfiki będą lepsze. Zapraszam cię do krótkiego poradnika. Pierwsza rzecz to znajdź dobre światło, dlatego że jeżeli pada na ciebie bezpośrednie ostre słońce, no to będziesz miał kontrasty na twarzy, takie czernie wyjdą, no i do tego jeszcze mrużysz oczy, więc wystarczy czasami, że schowasz się w cień. Zobacz, jak duża różnica jest pomiędzy zdjęciem zrobionym w ostrym słońcu, a w cieniu. W tym pierwszym zdjęciu no masz zmrużone oczy, przepały na twarzy, kontrasty, a to drugie ładnie rozłożone światło, bo jesteśmy w cieniu i to światło ładnie oświetla całą twarz.
Tu jest bardzo dobrze. Nic nam z tyłu nie przeszkadza, jest ładne światło.
Druga rzecz to obiektywy w smartfonach. To są obiektywy szerokokątne, a to oznacza, że wyolbrzymiają wszystko to, co jest blisko obiektywu, a robią malutkie wszystko to, co jest daleko. To oznacza, że jeżeli blisko trzymasz obiektyw, to zrobienie selfika powoduje, że twoja twarz ma bardzo duży nos, małe uszy i to nie wygląda korzystnie, jest taka zdeformowana. Wystarczy wtedy, że wyciągniesz trochę rękę przed siebie i strzelisz sobie selfie z daleka.
Przydałoby się też mieć dobre tło.
Musisz zwrócić uwagę, czy nie wystaje ci coś z tyłu głowy, czy w tle nie ma jakiegoś wystającego śmietnika, no rzeczy, które rozpraszają. Jeżeli zdjęcie jest o tobie, to niech będzie to zdjęcie o tobie. Jeżeli chcesz pokazać, że gdzieś jesteś w fajnym miejscu, no to też znajdź takie tło, w którym to tło właśnie się dobrze pokazuje za tobą. A tam, gdzie zależy ci na tym, żeby skupić uwagę na sobie, wtedy przydaje się właśnie rozmywanie tła, dlatego że wtedy cała uwaga idzie na twoją twarz, a nie na to, co jest w tle. To też dobry sposób na to, żeby wyeliminować właśnie jakieś rozpraszacze typu jadący rowerzysta, czy niezbyt ciekawe tło. No jeżeli już o filtrach mowa, to chciałbym Cię przestrzec przed filtrem upiększania twarzy, dlatego że on przy wysokich wartościach robi taką nienaturalną, plastikową, rozmydloną skórę. Więc najlepiej nie używaj go w ogóle, a jeżeli już, to na minimalną wartość. I jest jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. To kąt, z którego strzelasz zdjęcia. Jeżeli strzelasz od dołu, to to ciało wtedy jest większe, jest taka większa bryła i czasami widać drugi podbródek. No u Julki to się nie uda. Ale jeżeli tobie to przeszkadza, to wtedy rękę wystarczy trochę podnieść do góry i lekko wyciągnąć głowę i już będzie ok. I zrób sobie więcej zdjęć. Przy tych zdjęciach też fajnie się dobrze bawić, tak żeby te fajne emocje złapać. Ale jeżeli trochę poeksperymentujesz i zrobisz większą ilość zdjęć, to masz potem z czego wybrać i zobaczysz też, na których zdjęciach się lubisz, wybierzesz te najlepsze. I na koniec możesz swoje zdjęcia jeszcze bardziej wyróżnić. Wystarczy, że wykorzystasz jakąś aplikację do edycji zdjęć.
Jest kilka świetnych aplikacji na Twojego smartfona. Dla mnie najbardziej działa aplikacja Snapseed, bo jest prosta, intuicyjna i ma bardzo fajne style, które mogą zmienić charakter Twojego zdjęcia. Także co robić w takich aplikacjach? No przede wszystkim możesz poprawić na przykład kadr, czyli go przyciąć, jeżeli krzywo coś zrobiliśmy, i zastosować jakieś predefiniowane style, czyli takie presety, które spowodują, że to zdjęcie jednym kliknięciem trochę od razu inaczej wygląda. Lubię też stosować winietę, ona powoduje, że skupia się uwagę na środku kadru, czyli bardziej właśnie patrzymy na osobę, a nie na brzegi. No i po takich paru kliknięciach masz po prostu troszeczkę inne zdjęcie, ciekawsze. Więc poklikaj, poszukaj tego właściwego stylu dla siebie, ale pamiętaj, żeby stosować te filtry z umiarem. I to tyle tych krótkich porad. Trzymaj się, powodzenia!